Eliminacje do drugiej edycji konkursu Power Concrete odbyły się 17 września na Wydziale Inżynierii Materiałowej i Ceramiki Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Konkurs Power Concrete, który organizowany jest przez Stowarzyszenie Producentów Cementu, po raz pierwszy odbył się w 2010 roku podczas konferencji Dni Betonu. Wtedy zadaniem uczestników było wyprodukowanie betonu o jak najwyższej wytrzymałości na ściskanie. Zadaniem drugiej edycji konkursu było osiągnięcie 43 MPa średniej wytrzymałości na ściskanie liczonej z trzech próbek.
No to jest zupełnie inne zadanie, mianowicie tutaj chodzi bardziej o dokładność w produkcji czy w uzyskaniu jakości betonu, można powiedzieć zwykłego w sumie. Natomiast zadanie, no jak zawsze w technologii betonu, trafienie dokładnie w zadaną wytrzymałość średnią przy możliwie małym rozrzucie wyników jest zadaniem trudnym.
Oprócz profesora Śliwińskiego nad przebiegiem konkursu czuwali także doktor inżynier Artur Łagosz, doktor inżynier Grzegorz Bajorek, doktor inżynier Zdzisław Kohutek oraz magister inżynier Zbigniew Pilch. Do eliminacji stanęło 17 zespołów z całego kraju. Każdy przedstawił do oceny 3 próbki betonu. Ramię w ramię z profesjonalistami o zwycięstwo w konkursie walczyli także studenci.
O konkursie dowiedzieliśmy się z internetu, ponieważ z racji działalności koła chcieliśmy znaleźć konkurs zajmujący się właśnie technologią betonu. No i po wyszukiwaniu znaleźliśmy konkurs Power Concrete na zrobienie betonu wytrzymałości 43 MPa. Zaczęliśmy przygotowywać się koło maja, prawda?
Tak, koło maja właśnie.
Tak. Jakby naszym opiekunem był dr Pawlica z naszej uczelni i pan Dawid Moszczyński, którzy jakby nadzorowali nasze prace i pomagali, tak.
I Moszczyński Dawid. I wspomagali nas, udostępniając nam laboratorium i maszyny.
Maszyny tak do prasy, do mierzenia wytrzymałości tych, które...
A próbki przygotowywaliśmy po godzinach, zostając po zajęciach lub wcześniej przychodząc.
Po przeprowadzeniu pomiarów okazało się, że pierwsze miejsce zajął zespół Lafarge Cement Małogoszcz, kierowany przez Pawła Madeja, ze średnią wytrzymałością 43 MPa i różnicą sięgającą 0,7 MPa.
No. Najbliższa była chyba na razie ideału.
Drugie miejsce przypadło firmie Betor, a trzecie firmie Schomburg Polska. Na czwartej pozycji uplasował się zespół Cemex Polska, a na piątym specjaliści z Chryso Polska.
Te zespoły zmierzą się podczas wielkiego finału. Reprezentujący zwycięski zespół Paweł Madej podkreślał, że osiągnięty sukces jest efektem pracy zespołowej.
Każdy uczestniczył w tym w jakimś stopniu. No, moją rolą było bardziej opracowanie może merytorycznie tej recepty, natomiast tutaj pozostali koledzy z zespołu Jacek Auguscik, Jacek Nieckarz. No, w ich rękach już też pozostało to wcale nie mniej, a może nawet bardziej ważniejsza część, kiedy trzeba było to wszystko wykonać manualnie, tak? Kiedy tutaj ta precyzja, dokładność przede wszystkim i staranność ma bardzo duże znaczenie. Tak?
Profesor Jacek Śliwiński wysoko ocenił umiejętności uczestników konkursu.
Umiejętności startujących są raczej duże, dlatego że to oczywiście był pewien rodzaj takiej zabawy, bo przecież nikt w rzeczywistości nie każe trafiać dokładnie w wytrzymałość średnią z taką dokładnością. Natomiast beton, który miał mieć średnią wytrzymałość 43, jeżeli miał w granicach od powiedzmy 40 do 46, to na dobrą sprawę jest bardzo podobny beton i większość uczestników tego konkursu w dużej mierze, jak mówię, zabawy na poziomie dosyć wysokim, uzyskał te wytrzymałości.
Profesor Jan Deja, dyrektor Biura Stowarzyszenia Producentów Cementu, był bardzo zadowolony z przeprowadzonych eliminacji.
2 lata temu wystartowaliśmy bardzo ambitnie, żeby uczestnicy pokazali maksymalne możliwości. Według mnie zadanie zostało mocno utrudnione w tym roku. Właśnie uzyskanie tej zbliżonej średniej wytrzymałości przy niewielkiej zmienności wyników na poziomie 43 megapaskali to trudne zadanie. Jeżeli ja dzisiaj patrzę na wyniki, że spośród 17 zespołów, które wystartowały, aż 11 z nich zmieściło się w przedziale pomiędzy 45 a 41 megapaskali. Piątka zespołów jest w bardzo wąskim przedziale 42, 43 megapaskale, czy w okolicach 43 megapaskali. To świadczy o profesjonalizmie, także wydaje mi się, że cel, który postawiliśmy przed sobą, ale a trudne zadanie przed uczestnikami absolutnie został osiągnięty.
Profesor Jacek Śliwiński podkreślił, że sprawne przeprowadzenie eliminacji było możliwe dzięki niezawodności wykorzystanej do pomiarów najnowszej maszyny wytrzymałościowej firmy Controls Automax serii Smartline 3000 kN.
Controls Polska po raz drugi bierze udział w konkursie Power Concrete. Udział w tym konkursie jest również sprawdzeniem naszych możliwości, jeżeli chodzi o dokładność, walory techniczne, niezawodność maszyn wytrzymałościowych produkcji firmy Controls Polska.
Konkurs Power Concrete 2012 odbywa się na najnowszym modelu maszyn automatycznych firmy Controls. Jest to maszyna Automax serii Smartline. Jest to najnowszy model, który wszedł do produkcji dopiero kilka miesięcy temu, w tym roku. Charakteryzuje się on przede wszystkim łatwością montażu i demontażu. Jest całkowicie nowa gama maszyn, która może być przez jednego człowieka zdemontowana na miejscu, wsadzona do zwykłego bagażnika i przewieziona gdzie indziej. Dokładność pomiaru jest bardzo duża. Standardowe maszyny są wzorcowane od 10% zakresu, nasze maszyny są wzorcowane od 1%, czyli ta maszyna ma zakres 3000 kN, a wywzorcowana może być od 1% od 30 kN, czyli dokładność bardzo duża.
Finał konkursu Power Concrete zostanie rozegrany 8 października w Wiśle na zakończenie pierwszego dnia konferencji Dni Betonu 2012.